Siema, jestem Guzik i w dzisiejszym filmie zagramy znowu w Among Us 3D. Po raz kolejny z wielką twitchową ekipą, więc będzie mega zabawnie. I tym razem spróbujemy coś z Zahą fajnego wykombinować, więc oglądajcie do końca, bo to na końcu będą się działy najciekawsze rzeczy. Ciekawe też jest ostatnio na moim Instagramie, tam zapraszam, ponieważ lecimy po 2000 followersów oraz coraz ciekawiej będzie w najbliższych tygodniach na moim drugim kanale. Link do niego jest w opisie, możecie już zawczasu zasubskrybować, tam będą naprawdę fajne, ekstra, mega rzeczy robione. Ja jeszcze nie mogę zdradzać, mówię takimi ogólnikami, takimi jakimiś frazesami dziwnymi, ale już na dniach się dowiecie, więc możecie mi zaufać na przykład i zasubskrybować już tam kanał. No i co, już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. <clears throat> No to lecimy trzech impostorów. <laughs> Fajnie, fajnie. <laughs> Siema, Mitrix. Reaktor sobie walimy. Tak o. Nie no, trzeba kogoś zabić, przecież tu nikogo nie ma. Mitrix i wpadka. To jest zgubne, bo nie możesz patrzeć, czy ktoś tam jest, czy nie. I to jest takie, wiecie. <laughs> Syno.
No dobra, słuchajcie.
No dobra.
O nie.
Oho.
A więc tak.
Mamy trzech impostorów.
Trzech chyba.
Trzech impostorów mamy.
Trzech impostorów, tak.
Słuchajcie,
AB
leży w elektryku i od strony elektryka zaraz po tego oksygena wybiegał Guzik.
To ty to musiałeś
Nie wiem, czy ty, Guzik, byłeś w elektryku, ale z tamtej strony właśnie uciekałeś teraz.
Nie, ja byłem wcześniej w reaktorze.
Czy ktoś to potwierdzi?
W reaktorze?
A może to być self-report?
Wiesz co, ja
No właśnie podejrzewam, że to Lisu może być.
I wydaje mi się, że tam Guzik leciał.
Tak.
Bo ja teraz do kamery dobiegałem.
Ewentualnie...
Tylko, a Guzik, ty byłeś w tym reaktorze na górze, na dole, w sensie dolny pewnie reaktor, ale powiedz, czy na dole, czy na górze tego reaktora, bo tam się nie da dojrzeć.
W sensie reaktor.
Na silniku, nie w reaktorze.
A, na silniku.
Nie, ja mówię, że reaktor.
Co? Frag jest poza tym na wencie jest ciało, by the way.
Mhm.
Ja nie, a sorry, rypnęło mi się.
No wpadka musiała też gdzieś niedaleko zginąć, bo ona właśnie wybiegała za mną i jej bieg zostawiliśmy na downloadzie.
A wenty jak są połączone? To tak jak w Among Usie?
Tak samo, tak samo.
Flot raczej jest czysty, bo on teraz przy karcie stał.
Tak,
A Karigoda...
Wydaje mi się, że...
A czekaj, czekaj, a Karigoda ty jak się dostałeś do storage'a?
Przy karcie?
I Bloody tak samo.
No, przybiegłem.
Stałem przy karcie.
A skąd?
Przybiegłem z Shieldsów i biegł za mną, nie wiem kto, ale skręcił do tego.
No dobra.
Komsów. To
Ktoś potwierdza Karigodę?
VGZ miał dziwny movement.
U mnie dziwnie Lisu zniknął, bo wchodził do admina i nagle go nie było.
VGZ,
No Lisu podejrzewam, że też mógł to zrobić,
Flothar, ja nie wszedłem do admina, zobaczyłem cię w adminie i się wróciłem.
Okej.
Dla mnie Lisu też jest trochę taki...
Dziękuję, wiecie co?
Podejrzane są takie jak w Amongu.
Ja cofam podejrzenia na guzika, bo to jednak chyba był wędki.
Dziękuję,
Ale chyba jednak VGZ jest, bo nie wie, jak się zadania robi.
A, okej. Jak się zadania robi?
No, musiałem sprawdzić kontrolsy. Musiałem sprawdzić sobie na początku kontrolsy.
No przecież wyświetla się
Ale robiłeś niektóre zadania, bo ja widziałem, jak podchodziłeś.
To i mi się nie wyświetla dosłownie nic na ekranie.
Nie, coś kręci, wyświetla się normalnie, jak jest crewmate, to wyświetlają się zadania.
Ale nie, ja cały HUD mam, wyłączony.
HUD ma wyłączony.
Nie, musi kłamać, coś czuję.
Ja sobie muszę
VGZ coś kłamie.
<laughs> Nie. Okej, Karika, to tak. Ja pierdzielę, no i zgromadzenie zrobiłem w tym. Zarąbiście. Okej. Z flotarem się podtrzymamy chyba. Shit, VGZ go zabił, no to miało być moje alibi. Ajajaj. Event kafeteria? A, to kafeteria. W kafeterii też jest ciało? Shit.
O nie, VGZ.
VGZ.
Typowy kill VGZ.
No tak, jeśli chodzi o VGZ, to ja nie widziałem, jak teraz zabijał, ale miał straszny, mówię, podejrzany movement z poprzedniej rundy.
VGZ, czemu się tak dziwnie zawróciłeś do ciała, które było za tobą?
O właśnie, bo to jakoś tam stamtąd nie szedł środkiem VGZ właśnie?
W storage'u jest ciało, nie, jakieś inne. I VGZ.
Nawcia.
No.
Wiesz, że ja biegłem ze strony lewego reaktora, nie?
Ze strony reaktora.
Haha.
A co robiłeś i gdzie, w sensie, gdzie wcześniej byłeś?
Na początku rundy zrobiłem sobie zadanie w uploadu w komunikacji, potem poszedłem na Shieldsy. W adminie się, nie, przed adminem jakoś się mijałem z Mitrixem, on zaczął przede mną uciekać, bo myślał, że jestem impostorem, a ja się udałem po prostu do reaktora i potem wracałem.
Nie widzieliśmy się w reaktorze.
No to... Unfortunate. No cóż, to strzelamy chyba.
Cała To jest reaktor.
VGZ. VGZ tak w sensie zostawił jakieś ciałko za sobą, chyba kogoś po prostu zabił i jak <laughs> zauważył, że my idziemy, to się tak odwrócił i mówił, o, jednak zgłoszę.
Ale gdzie widzieliście, jeżeli...
Dobra. Dobra.
Ej, a właśnie pytanie, czy impostor ma większą wizję niż crewmate?
Przecież tu nie ma wizji.
Nie no, nie, tu nie ma ograniczonej wizji. Nie ma ograniczonej
wizji.
No właśnie.
Właśnie, a da się
One nie znikają. Nie, nie da się ustawić.
To tak jak masz
światło, to, że nie widzisz za pleców, już dużo zmienia, więc...
No tak.
No, dokładnie, to już wystarczy.
Dobra.
A okej.
No ja VGZ to dałem, w sensie.
No to Vegas pierwszy, tak?
Tak. No trzech impostorów musimy, nie?
No to trzeba, no.
Tak, Ten, trzeba
Muszę to do 10 sekund zmniejszyć, nie 15, będzie git.
Największy pewniak.
Ej, a jak będzie trzech impostorów i trzech crewmate'ów, to koniec gry, czy nie?
No chyba tak.
Tak, no standardowo
Tak,
No bo nie mogą wygłosować.
to tak No tak jak w Amongu, to ty w Amonga nigdy nie grałeś?
Co to jest za gra?
No.
Nie wiem.
Musisz się jeszcze
To na podstawie tego moda z Garry's Moda.
Guzik to pytał.
Na podstawie tego moda, co Abis zrobił.
Dobra. I walimy sobie tutaj cyk Mendiego. Parararararara, para. Dobra, Lisu Bloody, Lisu Bloody.
Widziałeś, Blady, że już leżało, czy nie?
Tak, leżało już, tak.
Dobra.
Okej.
O kurde.
Czyli czekajcie, na razie wyrzuciliśmy tylko jedną osobę, tak?
Tak.
Chyba tak.
Końcowe?
Dobra, właśnie, gdzie kto kończył? Patmas? Ja jestem, znaczy
Ja na razie się pominę.
Elektryk z Lisem. Zaha, gdzie ty skończyłeś?
Ja generalnie poleciałem, zrobiłem prąd nad głównym silnikiem i teraz leciałem w stronę elektryka.
Guzik?
Wchodzę do elektryka.
A skąd? Gdzie byłeś wcześniej?
Storage i nawigacja.
Wchodzisz do elektryka?
Tak.
Z której strony ty wchodzisz do elektryka niby?
Od storage'a.
No to chyba nie za bardzo, bo ci tam nigdzie nie ma.
No, wchodzę.
A, no dobra, jest zgaszone światło, może okej.
No.
Patmas, jaki był twój movement? Teraz?
Byłem na adminie, całą grę.
Patmas jest czyściusi.
No to guzik
Dopiero co się umył.
Zobaczyłem ciało, znaczy zobaczyłem, że były dwie osoby na O2 i potem jedna została, pobiegłem tam, no i tam leży drugie ciało na O2 generalnie.
A kogo ciało, kogo ciało?
Żółtego, Mandy chyba. Mandy.
A wcześniej widzieliście Mendiego z kimś?
Okej.
Patmas, a patrzyłeś Patmas, kto gdzie był, jak patrzyłeś na
Właśnie, wiesz co, <laughs> trochę jest tak, no jakby nie do końca zwróciłem uwagę, po prostu zwróciłem uwagę głównie na te dwie osoby w O2 i że jedna została.
Patmas nie mógł zabić, bo byłam od razu za nim, także trzymałam go za
No to-
Wy się trzymaliście w rączki.
pośladek.
A Lisu z Bladim, bo wy też się trzymaliście za ręce, nie?
Tak.
Tak, no to wychodzi na to, że guzik i Zaha.
Guzik?
No ktoś z nich na pewno. Trzeba wygłosować
Też mi się tak wydaje.
No guzik mówił, że był w nawigacji.
Znaczy nie, no, w sensie,
I to się zgadza.
No byłem.
jeśli wy widzieliście w elektryku, jak wbijaliście,
No to na Zachę? Patmas na Zachę?
Guzik.
Dawaj na Zachę, no.
jak wbijaliście do elektryka, no to wtedy musielibyście go widzieć, nie?
No to kto zagłosował na Zachę, skoro było powiedziane, że na
No ja! No pytałem, czy na Zachę.
No ja też się pytałem, czy na Zachę, a Patmas powiedział guzik.
<laughs> No nie mogę.
No bo
<laughs> No i
Ej,
dałem guzika, bo byłem pewny.
pięknie.
No to...
Dobra, może to ugramy.
Kurde, no to się dogadaliśmy,
Emergency, emergency, emergency.
O to chodzi.
No to emergency.
Dobra, jeszcze światło nie jest zaświecone. Dobra.
O, co za niewypał.
Stało, bo ja nie widziałem.
O, dobra, no więc tak, byłem ja i Nawcia na guziku, był tam też Guzik i Zaha i chyba chcieli zrobić dubla, ale nie dało rady.
No to-
Nie udało się po prostu.
No,
Pytanie, komu się nie dało rady?
Właśnie.
No pytanie.
Może Patmaz tobie.
Dobra. Szczerze mówiąc, to bez sensu, Patmaz by nie zgaszał ciała, gdyby był impostorem. Tylko by sobie zabił.
Fakty.
No nie wiem, nie wiem.
Bez sensu. Po co Patmaz miał
Co chłopaki, to kogo najpierw? To kogo najpierw wystrzeliwujemy?
No Patmaza.
No nie mów tak, bo...
Nie.
No Patmaza!
<laughs> Bo znowu będzie zrypany.
No walimy na Patmaza.
Patmaz, na kogo teraz głosujesz?
Ja was sfollowuję, wy wybierzcie. Kogo chcecie.
Dobrze, Listu, ty jesteś osobą decyzyjną.
To na Patmaza.
Na Patmaza.
To może Zachę, to może Zaha, bo jest agresywny.
Wiecie co? Ja bym proponował Zachę właśnie, bo Zaha jest, myślę, bardziej...
Dobrze.
Że tak
No jaki bardziej jest? No jaki jest bardziej?
No skillowy, bardziej skillowy.
Przepraszam, jaki?
Prawda.
Powiedziałeś?
Najpierw tych mocniejszych.
Bardziej skillowy.
Że Zaha jest bardziej inteligentny od guzika.
Mądrzejszy, nie bójmy się tego słowa, jest mądrzejszy.
Ty się kurwa nie odzywaj, bo cię nie
<laughs>
No i mógłby nas
słychać.
Ej,
rozbić.
<laughs> Przepraszam.
Ej, upomnienie.
ja mam pytanie, Guzik, czy ty spamowałeś kół, czy nie?
Mów nie.
Tak, tak.
Ja też spamowałem kół, to jest porypane, stary.
Ja zabiłem w ogóle chyba. Ja chyba zabiłem.
To jest porypane.
Mi się wydaje, że to chodzi o zasięg. Jest trochę problem tam lekki z tym zasięgiem, tak mi się wydaje.
Jeszcze ten zamek zasięg.
Mogę spróbować zwiększyć zasięg, ale zobaczymy.
No już takie coś robisz, Guzik, naprawdę.
No Patmaz!
Ech, ja cię kręcę.
Boże, tylko przedłużasz grę.
Nie, Guzik to jeszcze skraczuje, spokojnie.
Dobra, chodź, naprawimy ten reaktor.
No nie trzeba.
<laughs> Co tam Guzik, jak tam?
Nie, nie trzeba, chodź.
Ty, VGZ, co ty tak
Dobra, to chodź.
Nie kręcić się w główce?
latasz?
Nie kręci się w główce?
Jezus, czemu ty jesteś...
A bo latam sobie, no.
Jak to zrobić? Ja też chcę.
No możesz przestać.
V, możecie latać.
No nie!
Co Guzik, ile okrążeń
Jaka
No ja
robimy?
wica!
pierdzielę, no nie.
Naciśnij przycisk szybko.
Naciśnijcie, bo jak się zatrzymam, to mnie zabije, on mnie zabije.
Nigdy tego...
Chodźcie tu.
Dobra, daj się zabić.
Ja nie naciskam, bo się zatrzymam wtedy.
Czekaj, czekaj, Bladi, czekaj, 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 nie, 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 Bladi.
Nie?
Nie, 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 niech pogoni.
No nie, no.
Naciskam, dobra!
Kurde. Nie mogłem nawet drzwi zamknąć.
Nie no, Guzik, czy ty pierwszy raz grasz w Among Us? Nie wiesz o tym, że jak jest włączony reaktor, to nie możesz, żeby ci drzwi zamknąć?
Wiem, ale już był wyłączony.
Aha.
No ale to i tak jest cooldown.
One mają cooldown, tak, na skelcie.
No wiem, wiem. Sadgę.
Nie no, unlucky ten, ja siedziałem.
Guzik, guzik, guzik.
Dobra, Patmaza.
A może razem nafcie pykniemy?
A właśnie, nie mogliście wtedy, jak zostało wtedy światło naprawione, to nie mogliście kliknąć guzik, tak?
A możemy we dwóch nafcie, no?
Bo tam jak jest
Nie,
Dobra.
cooldown na guzik.
No ja chciałam kliknąć, ale guzik mnie zabił.
ja i Guzik spamowaliśmy kół, ale wleciał jeden kill, nie?
A jaki tam cooldown był na ten?
Najgorsze?
Nie wiadomo.
Tam jest jedno i drugie 20 sekund, wiesz chyba.
Ej, to kogo głosujemy?
A, czyli
Dla Diego, tak?
Patmaza, Patmaza.
Na mnie, no.
Maza.
Tak.
No, dawaj, dawaj.
Najlepszy miałem Mendiego i Zaszkę, potem VGZ mnie gonił. Mówię, dobra, to biegnę w kółko i Zaszkę zabija.
Ja ciebie nie goniłem,
A od samego początku czułem, że VGZ ma dziwny movement, co nie? Jeszcze tłumaczenie się, że nie bije jak zadania robi.
No bo był impostorem!
Taka dłoń się za nim ciągnęła, no.
Ale ja dosłownie jakby nie ogarnąłem, że na początku można tab wcisnąć,
Pytanie, czy działa jak proximity? Sprawdzam.
Nie działa jak proximity.
Nie działa, nie działa.
W sensie jak żyjesz, to nie możesz mówić normalnie.
Ale to patrzcie, trzech impostorów jest takie też okej.